Was serdecznie, jestem troszeczkę zmęczony po tych wszystkich ostatnich wydarzeniach i tak dalej, ale przede wszystkim chciałem wam podziękować za okazane mi wsparcie w, w tej ciężkiej sytuacji związanej z moją córeczką Wiktorią. I, i chcę, żebyście wiedzieli, nie interesuje mnie tam jakieś, bo, bo już słyszę jakieś plotki o, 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 o jakiejś medialności i tak dalej, i tak dalej. Nie, nieprawda. Chodzi tylko i wyłącznie o to, że chciałbym zwyczajnie, żeby moja córka miała ojca i matkę na równych zasadach. Na równych zasadach i do tego będę dążył i, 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 i tego będę chciał, tego chcę, bo powiem wam tak, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem, serce mi się kroi, nie wiem, co mam dziecku powiedzieć, jeżeli dziecko pyta, tata, yy, kiedy mogę zostać na noc, czy mogę zostać na noc, yy, a, a, a ktoś jej potrafi odpowiedzieć tak po prostu nie, bez żadnego ale, bez żadnych wytłumaczeń, niespełna czteroletniemu dziecku. Dzisiaj usłyszałem, że żebym powiedział mamie, że, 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 żeby, żeby, żeby mógł dziecko widywać więcej, żeby mogła ze mną Wiktoria być więcej, że mogła zostać na noc, spać u taty i tak dalej. I powiem szczerze, że, że naprawdę nie wiedziałem, co jej, co jej mam odpowiedzieć. No ale co, dopóki niektórzy się niestety nie opamiętają i nie zastanowią nad tym, nad tym, co robią, no to, to jakby, co, co, cóż ja więcej mogę, no. Temat rzeka, nie tylko ja jestem w takiej sytuacji, wiem, że pewnie jakieś mamy też w takiej sytuacji są, bo, bo, bo przypuszczam, że to działa w dwie strony tak naprawdę, nawet, nawet wiem to, nawet wiem to i, i to jest przykre, to jest przykre, że, że dwójka dorosłych ludzi, e, którzy się rozstają, rozstają się w tak e, niefajny sposób, niefajny sposób i, i cierpi na tym tak naprawdę najbardziej tylko, tylko dziecko na, na, na tych wszystkich y, oskarżeniach, pomówieniach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, co mam powiedzieć? No jestem oskarżany o różne rzeczy, tak naprawdę. Y, rozmawiałem z kilkoma osobami i wiem, że, że, że niektórzy są w znacznie gorszej sytuacji, albo jeszcze bardzo, bardzo wiele przede mną, tak szczerze mówiąc, i, i, i w pewnych momentach to już człowiek się zastanawia, czy, czy ma się śmiać, czy płakać tak naprawdę, albo nie wie, czy się śmiać, czy płakać. No myślę, że, że mówię, to jest na tyle ciężki temat, że, że tutaj jakoś, jakoś ciężko, ciężko to to ugryźć, że tak powiem, bo, bo jakby, jakby nie wiem, no, tatusiowie są chyba, takie odniosłem wrażenie na z góry jakiejś tam przegranej pozycji, ale mówię, no nie poddam się ze względu na córkę, bo, bo, bo mówię, bo uważam, że zasługuje na to, żeby mieć i tatę, i mamę na równych zasadach. Nie chcę mówić nic złego, bo, bo, bo tak naprawdę <laughs> w tym już jedna osoba przoduje co do, co do, co do dziwnych oskarżeń i tak dalej, i tak dalej, próbami zwalenia winy na, na jedną stronę i w ogóle. Chcę, żebyście wiedzieli, że ja uważam i zawsze uważałem, że wina leży zawsze po obu stronach, a dorośli ludzie powinni umieć się jakoś dogadać. No wiadomo, że jeżeli jedna strona nie chce, no to nic się, nic się nie da tak naprawdę zrobić, bo przecież nikogo do tego nie zmusimy. Tylko mówię, najgorsze jest to, że, że, że w takich sytuacjach najbardziej cierpią dzieci. Ja przeżyję. Ja naprawdę to przeżyję, ale, ale w głowie małego dziecka, nawet starszych dzieci, bo takie przypadki też znam, rodzą się później różne dziwne historie i to im towarzyszy potem przez całe życie tak naprawdę. Nie wiem, ja chcę być fair, byłem fair i będę fair. Aczkolwiek no, pewnych rzeczy niestety nie, nie, nie mogę zrozumieć. Niektórzy pytają, co się stało z moją ręką. Tutaj też tego nie poruszę, ale myślę, że możecie się łatwo, łatwo domyślić ci, którzy chcą. I w zasadzie na dzisiaj to wszystko. Myślę, że, że, że dalej będziecie widzieć, co się dzieje w tym zakresie. Może, może w końcu ktoś, ktoś zrozumie pewne rzeczy, że nie my jesteśmy w tym najważniejsi, tylko, tylko to małe dziecko, za które jesteśmy odpowiedzialni. Dzięki, na razie.